Cześć, witaj w kolejnym odcinku vloga. Dzisiaj króciutko, inspiracyjnie na temat wolności, swobody, na temat bycia wolnym, na temat prawdziwej wolności i powiązanej z tym odpowiedzialności. Bo tak naprawdę nie ma czegoś takiego jak wolność bez odpowiedzialności. To jest to, czego większość ludzi tak naprawdę nie rozumie, bo większość ludzi nie jest w stanie wziąć za większość rzeczy odpowiedzialności. Tak naprawdę nawet za samych siebie nie są w stanie wziąć odpowiedzialności. Generalnie dlaczego mówię, że wolność zawsze jest powiązana z odpowiedzialnością? Podam Ci to na takim prostym przykładzie. Jeżeli pójdziesz sobie do zoo, to tam masz zwierzęta, które są w klatkach. One są w niewoli, są zniewolone, prawda? Ale z drugiej strony te same zwierzęta nie muszą się martwić o to, czy przeżyją i nie muszą się martwić o to, czy będą miały co jeść, bo przeżyją i bo będą miały co jeść. Po prostu ktoś o to zadba. One nie są odpowiedzialne za to, żeby przeżyć, żeby przetrwać i nie są odpowiedzialne za to, żeby zdobyć jedzenie. Po prostu są i tyle. Z jednej strony są w klatce, są w niewoli, a z drugiej strony nie muszą brać odpowiedzialności za swoje życie i za przetrwanie. Z kolei jeśli te same zwierzęta znalazłyby się teraz w dżungli, gdybyś je wypuścił do dżungli, to automatycznie z uzyskaną wolnością przechodzi na nich odpowiedzialność. Od teraz muszą dbać same o siebie. Muszą zdobyć pożywienie i muszą nie dać się zjeść. Czyli muszą przetrwać. Wraz z uzyskaną wolnością zyskują odpowiedzialność. Biorąc odpowiedzialność, zyskują wolność. Dopóki pracujesz na etacie, istniejesz w pewnego rodzaju systemie. W zależności jaka to jest firma, jak bardzo ta firma dba o swoje interesy i jaka jest polityka i zarządzanie w tej firmie, to jest to w jakiś tam sposób powiązane z twoimi efektami, bardziej lub mniej. A jeżeli pracujesz w jakiejś spółce państwowej, to praktycznie w ogóle nie jest to powiązane z twoimi efektami, tylko z innymi tematami. Więc prawdopodobnie, jeżeli pracujesz, jesteś zatrudniony, to masz tą odpowiedzialność na sobie ograniczoną. Wszystkie twoje błędy dotykają cię tylko w części, twój brak efektów dotyka cię tylko w części, bo na przykład dostaniesz po premii, zarobisz troszkę mniej, ale zarobisz i przetrwasz i przeżyjesz. Nie możesz wpaść zazwyczaj w długi, przynajmniej nie takie wynikające z twojej pracy, z twoich podejmowanych w pracy decyzji i tak dalej. No, masz w pewien sposób zniewolenie, no bo nie jesteś wolny, nie masz swojego biznesu, musisz być w wyznaczonych godzinach w pracy, musisz robić to, co ci powiedzą, ale z drugiej strony ktoś dba o ciebie i nie masz na sobie tej odpowiedzialności. Możesz po prostu nie przyjść do pracy, nie wiem, wziąć zwolnienie lekarskie i tak dalej i tyle.
W momencie, kiedy założysz swoją firmę, nagle cała twoja wolność, którą uzyskujesz, powiązuje się również z odpowiedzialnością. Nagle się okazuje, że jak weźmiesz L4, to zobowiązania nie znikają i nadal musisz dopilnować terminów i w zasadzie nie masz czasu chorować. Nagle się okazuje, że nie masz tak naprawdę urlopu, bo jeśli bierzesz urlop, to nie zarabiasz. Nagle się okazuje, że każdy twój błąd kosztuje cię wszystko, a nie twojego pracodawcę, bo nie masz pracodawcy, bo sam jesteś pracodawcą. Nagle się okazuje, że wszystkie twoje decyzje wpływają na twoją kondycję finansową. Nagle się okazuje, że musisz przyjąć odpowiedzialność nie tylko na to, żeby być w pracy, tylko żeby osiągnąć wyniki. Więc jesteś wolny, owszem, ale jesteś odpowiedzialny za to, żeby się utrzymać i żeby utrzymać tą swoją wolność. Więc wolność zawsze powiązana jest z odpowiedzialnością i to jest to, czego tak naprawdę ludzie zupełnie nie rozumieją, dlatego że dzisiaj większość ludzi żyje w zniewoleniu. I żyjąc w tym zniewoleniu, nie mają na sobie dużej odpowiedzialności i dlatego właśnie tego nie rozumieją. I najśmieszniejsze jest to, że właśnie dużo osób przekonuje się o tym, o czym powiedziałem, właśnie w momencie założenia działalności gospodarczej, kiedy oni tak naprawdę dążą do tej wolności, tak jak te zwierzęta w zoo chciałyby być na wolności, ale kiedy nagle okazuje się, że są na tej wolności, to już nie chcą, już im się to nie podoba, bo jednak wcześniej ktoś o nich dbał, jednak wcześniej ktoś mówił, co mają robić, jednak wcześniej mogli się obijać, jednak wcześniej mogli mieć wolne, mogli mieć chorobowe i tak dalej, a teraz nagle nie mają niczego, no i fajnie, są wolni, zrealizowali swoje marzenie o własnej firmie, ale tak naprawdę są w dupie, bo za wszystko są odpowiedzialni. I teraz jest trudniej, nie? Zamiast miało być różowo, a nie jest różowo. I tak dokładnie to wygląda i to Ci chciałem dzisiaj uzmysłowić. Jeżeli chcesz uzyskać prawdziwą wolność, to musisz wziąć na siebie prawdziwą odpowiedzialność. Jedno zawsze istnieje z drugim. Jeżeli chcesz być prawdziwie wolny, musisz wziąć na siebie odpowiedzialność za siebie, za swoje decyzje, za swoje działania, za swoje myśli, za swoje efekty, za swoje wyniki. Za siebie i za świat wokół ciebie. Jeżeli weźmiesz tą odpowiedzialność, dopiero wtedy możesz być wolny. W innym wypadku będziesz dalej zniewolony. Wolność to jest świadomość, że zawsze masz wybór, ale jednocześnie jesteś za ten wybór w pełni odpowiedzialny i w pełni ponosisz konsekwencje tego wyboru. To jest tak naprawdę wolność. I to wszystko. To był kolejny odcinek vloga. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, komentarz i subskrypcję i widzimy się w następnym odcinku. Trzymaj się, hej.